Siema rajderzy i rajderki! Dzisiaj pokażę Wam motocykl idealny do startu w Pucharze Polski S M, ale nie tylko. Poznajcie M R F sto czterdzieści S M. To pit bike przystosowany do jazdy po torach asfaltowych, torach kartingowych, parkingach i placach. Nadaje się na wszystkie miejsca, gdzie podłożem jest asfalt, beton lub kostka brukowa. Ten M R F został specjalnie zaprojektowany do szybkiego i sprawnego poruszania się w zakrętach. Ma on za zadanie przybliżyć Wam warunki jazdy jak na dużo większym motocyklu. <laughs> Fajnie, nie? Z przodu mamy w pełni regulowane zawieszenie. Można regulować kompresję i prędkość odbicia. Podobnie jest z tyłu, tutaj też możecie te parametry kontrolować samodzielnie. Jest nawet dodatkowy zbiornik, a sam amortyzator pracuje praktycznie w poziomie. To sprawia, że M R F sto czterdzieści S M jest bardziej sztywny i na przykład na takich asfaltowych torach możecie wchodzić w zakręty z dużą prędkością. A jeśli pojawią się jakieś uślizgi opony, szybko je wyłapiecie i precyzyjnie skontrolujecie. Tak więc sami widzicie, pitbike idealny do nauki szybkiej jazdy, nawet w slajdach. Silnik ma pojemność sto czterdzieści centymetrów sześciennych z lekkim magnetem i krzywką Z czterdzieści. Producent uzyskał maksymalną moc, jaką można wycisnąć z takiej pojemności. Te parametry pozwalają na udział w Pucharze Polski S M na tym motocyklu bez żadnych dodatkowych zmian i przeróbek. Ale jeśli nie chcecie rozpoczynać kariery zawodniczej, to zróbcie karierę na torach czy placach i opanujcie M R F-a do perfekcji. Wykorzystajcie jego przyspieszenie i moc, nauczcie się fajnie wchodzić w zakręty, miejcie po prostu dużą frajdę. I liczymy też na to, że będziecie mieć frajdę z zakupów w naszym sklepie internetowym motocykle pitbike kropka p l. Do zobaczenia!